O Kasi i mądrej kurce. Kasia miała w swoim kurniku tylko jedną starą kurę z wyskubanymi piórami, która znosiła jedno jajko dziennie. Dziewczynka wolałaby mieć dwie kury. Z dwoma jajkami dziennie byłabym wielką panią, mówiła codziennie. Zdecydowała się kupić drugą kurę. Kasia rozmyślała o tym, ile zarobiłaby, sprzedając jedno jajko dziennie, i doszła do zdumiewającego wniosku, że ze sprzedaży udałoby się jej przekształcić małą zagrodę w duży plac. Oj, plac? W duży pałac chciała powiedzieć. Ona sama mogłaby nosić luksusowe stroje, mieć służbę i żyć zupełnie się nie przemęczając. Dziewczynka kupiła kurę, która, jak zapewniał ją sprzedawca, będzie znosiła jedno jajko każdego ranka. To była dokładnie taka kura, jakiej Kasia właśnie potrzebowała. Zadowolona z zakupu dziewczynka udała się w drogę powrotną do zagrody. Po drodze uspokajała kurę, poświęcając jej wiele uwagi i czułości. Och, zobaczysz, jak dobrze będziesz się czuła w kurniku w mojej zagrodzie. Niczego ci nie zabraknie. Jeśli obiecasz mi, że będziesz znosiła jedno jajko dziennie, dam ci paszę, która jest zdrowa, ponieważ składa się z kukurydzy i owsa. I każdego dnia będę robiła ci gniazdo ze świeżej słomy. Będziesz najbardziej rozpieszczoną kurą w całej wiosce. Nie będzie na całym świecie takiej kury, która miałaby lepiej od ciebie. Gdy doszły do zagrody, kura otrzymała obfitą rację pokarmu, oprócz całego mnóstwa komplementów i troskliwych słów. Kasia zapomniała napełnić jedzeniem miseczkę należącą do starej kury, pomimo iż ta starała się zwrócić na siebie jej uwagę, usilnie trzepocąc skrzydłami. Biedaczka musiała zadowolić się wodą z koryta dla krów, którą wypełniła pusty żołądek. Gdy nadeszła pora snu, Kasia wyścieliła gniazdo nowo przybyłej kurce. Wzięła ładny koszyczek, wypełniła go świeżą, miękką słomą, czyniąc z niego wygodne i ciepłe legowisko.
Przestawiła go na środek kurnika, z dala od przeciągów. Niestety, niczego nie zrobiła dla starej kury, która musiała gnieździć się na tej samej kupce suchej słomy w kącie pełnym przeciągów. Rankiem Kasia ledwie tylko wstała z łóżka, od razu udała się do kurnika, żeby sprawdzić, czy nowa kura dobrze spała i czy zniosła już jajko. Gdy otworzyła drzwiczki kurnika, jego nowa mieszkanka bez słowa wybiegła szybko na zewnątrz. Zdumiona Kasia pobiegła za nią. Hej, dlaczego uciekasz? Wracaj szybko do kurnika, do twojego kurnika, kurko! A kura na to: Za nic w świecie! Jeszcze nie oszalałam! Do twojego kurnika? Ale dlaczego tak mówisz, kurko? Czyżbym cię źle traktowała? Pytała Kasia. To właśnie dlatego odchodzę, że traktowałaś mnie za dobrze. I ja, która przybyłam tu jako ostatnia, byłam głaskana, obsypywana smakołykami i ulokowana w ładnym, ciepłym gnieździe, podczas gdy stara kura była pozostawiona na chłodzie o pustym żołądku. Gdybym została z tobą, Kasiu, a ty kupiłabyś nową kurę, wcześniej czy później doświadczyłabym tego samego losu, co ona. Ten, kto traktuje nowych przyjaciół lepiej od tych starych, nie przekonuje mnie do siebie i wcale mi się to nie podoba. To powiedziawszy, nowa kurka w mig zniknęła za ogrodzeniem. Dzieciaki, chciałabym was zapytać, gdybym was widziała albo słyszała, to pewnie byście mi odpowiedziały. Czy ta kurka miała rację, uciekając od Kasi? No pewnie. Przecież jak się ma przyjaciela, do końca się go ma. To jest przyjaciel, który powinien z nami być do końca naszych dni. A gdy spotkamy kogoś nowego, możemy go również potraktować jako przyjaciela. Ale pamiętać trzeba o tym, że ten stary przyjaciel wciąż jest dla nas ważny. Można mieć wielu przyjaciół, z wieloma przyjaciołami żyć w zgodzie i się spotykać. Ale pamiętajcie, nigdy nie można zapomnieć o starych przyjaciołach.